Dzień dobry, wybiła godzina 16. Zapraszam na program Ciekawostki. Wszechświat to nie tylko ogrom przestrzeni i materii. To przede wszystkim energetyczna sieć, w której przepływ energii rządzi ruchem planet, tworzeniem życia i rozwojem świadomości. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się tajemniczym, krystalicznym sieciom, spiralom i prądom życiowym, które łączą wszystko, co istnieje, od najmniejszej komórki po galaktyki. Zrozumienie tych przepływów pozwala zobaczyć, że wszystko w kosmosie jest ze sobą powiązane poprzez wibracje i geometryczne wzory energii. Krystaliczne sieci to pojęcie opisujące układy energetyczne, które przenikają i porządkują przestrzeń. W naukach ezoterycznych i tradycjach Keylonta mówi się, że Ziemia, podobnie jak Wszechświat, posiada strukturę krystaliczną, w której linie energetyczne tworzą geometryczne wzory, podobne do heksagonów, tetraederów i siatek krystalicznych. Sieci te pełnią funkcję przewodników energii, transportując informacje, wibracje i siły życiowe w całej przestrzeni. Każda istota żywa wchodzi w rezonans z tą siecią, odbierając i emitując energię zgodnie z własną częstotliwością. Krystaliczne sieci to więc nic innego jak niewidzialna struktura porządkująca rzeczywistość, którą można porównać do szkieletu wszechświata. Natomiast spirala to jedna z najbardziej fundamentalnych form energii, obecna w naturze i kosmosie. Od galaktyk poprzez huragany, po muszle i liście, spirale pokazują, jak energia krąży i rozwija się w harmonii. W tradycjach mistycznych spirala symbolizuje procesy twórcze, rozwój duchowy i ewolucję świadomości. Spirale energetyczne w ciele człowieka, od czakr po meridiany, pozwalają prądowi życiowemu przepływać w sposób harmonijny, wspierając zdrowie i rozwój duchowy.
W uniwersum spirale działają jak kanały przepływu energii, które łączą wszystkie poziomy istnienia: fizyczny, mentalny, emocjonalny i duchowy. Teraz o prądach życiowych. To energia, która krąży w ciele, w ziemi i w kosmosie. W tradycjach takich jak taoizm mówi o chi, w hinduskiej filozofii o pranie, a w naukach Heilonta o energetycznych strumieniach świadomości. Prądy te łączą wszystkie systemy żywe, umożliwiając przepływ informacji, regulację procesów biologicznych i harmonizację pola energetycznego. W kosmosie prądy energii krążą w postaci pól magnetycznych, fal elektromagnetycznych i strumieni świetlnych, tworząc dynamiczną sieć połączeń, w której wszystko jest ze sobą powiązane. Zrozumienie prądów życiowych pozwala lepiej pojąć, jak świadomość i wibracja wpływają na materię i jak nasze działania rezonują w uniwersum. I kończąc ten odcinek, podsumowuję. KrystaliczneSieci, spirale i prądy życiowe pokazują, że wszystko we wszechświecie jest energią w ruchu, a każdy z nas jest częścią tej niezwykłej sieci. Świadomość, intencje i wibracje mogą modulować przepływ energii, wpływając na zdrowie, życie i rozwój duchowy. Patrząc na świat z tej perspektywy, odkrywamy, że nie jesteśmy przypadkowymi obserwatorami, lecz aktywnymi uczestnikami kosmicznego tańca energii, harmonii, która łączy człowieka, Ziemię i wszechświat w jedną spójną całość. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jak zwykle, jeśli się spodobał, bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV i liczę na Państwa hojność poprzez dobrowolne wpłaty dowolnych kwot na wrzutkę, abyśmy dalej mogli tworzyć piękne programy.
Dzisiaj się z Państwem już żegnam i zapraszam na kolejny odcinek już we czwartek o godzinie 16. I życzę przyjemnego popołudnia. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.